Symbolem najczęściej kojarzonym z judaizmem jest Gwiazda Dawida, gdyż znajduje się ona na fladze Izraela. Jaka jest jednak historia tego znaku? Czy rzeczywiście jest ona symbolem judaizmu jako takiego? Jak się okazuje, Gwiazda Dawida jest równoznaczna ze znanym już od starożytności wszystkim kulturom i cywilizacjom na kuli ziemskiej znakiem heksagramu. Są to dwa nałożone na siebie trójkąty wpisane w koło. Jednym z najstarszych heksagramów jest ten powyżej znaleziony w Indiach, a datowany na około 8000 lat przed naszą erą. Heksagram znajdujemy również w znanym angielskim Stonehenge, datowanym na 3000 lat przed naszą erą, który wpisany był w znak heksagramu, a także w tradycji ezoterycznej, magii, astrologii i czarnoksięstwie. Dough, nawrócony mason, tak mówi o tym symbolu często stosowanym w masonerii. To jest najbardziej złowieszczy symbol w całym okultyzmie. Nie ma innego mu równego. Musi być używany do wysokiej ceremonialnej magii i do wysokich ceremonialnych czarów. Potwierdza tę opinię znany satanista Bill Schnoebelen. Twierdzi on, że heksagram musi być obecny przy przywoływaniu demonów. Jest też potężnym narzędziem, ażeby wzywać szatana. Heksagram spotykamy również w innych religiach. Był obecny w kultach pogańskich, takich jak kult znanego z Biblii bożka Baala, a także w kulcie Saturna. Odnajdujemy go również w islamie, gdzie znany jest pod pojęciem pieczęć Salomona, a także w buddyzmie. Jest obecny w New Age, Shinto i wielu innych. Również w masonerii, gdzie jest jednym z czołowych symboli, najbardziej popularnym. Heksagram znajdziemy również w kościołach rzymskokatolickich oraz na flagach różnych narodów, tak jak tutaj na fladze Albanii i Nigerii. Zapytajmy teraz o historię Gwiazdy Dawida w judaizmie. Nazwa Gwiazda Dawida nawiązuje do tradycji wojowników, tego największego króla w historii Izraela, do umieszczania symbolu heksagramu na tarczach. W języku hebrajskim Gwiazda Dawida jest to Megan Dawid, tarcza Dawida. Zagościła na dobre w historii Izraela od XVII wieku, w czasie wojny 610-1648. Król Habsburg Ferdynand III nadał znak wyróżniający, dokładnie symbol, flagę, Żydom z Pragi, którzy pomogli mu w walce przeciwko protestantom. Po przekazaniu flagi Żydom praskim symbol ten, wbrew protestom rabinów, zaczął się rozprzestrzeniać w synagogach i na uroczystościach. Gwiazdę Dawida na dobre rozpowszechnił jednak dopiero ród Rothschildów w XIX wieku.
Meyer Rothschild zaadoptował heksagram jako swój znak rodowy. Po raz pierwszy Gwiazda Dawida pojawiła się na fladze pierwszego kongresu syjonistycznego 29-31 sierpnia 1897 roku w mieście Bazylea w Szwajcarii. Starania ruchu syjonistycznego o utworzenie państwa izraelskiego zakończyły się sukcesem. Powstaje państwo Izrael, które nieustannie stawać będzie wobec konfliktu ze światem arabskim. Przemoc wobec Palestyńczyków jest wpisana w izraelską codzienność. W całej tej sytuacji jest jeszcze jedna rana. Konflikt pomiędzy państwem Izrael a Żydami ortodoksyjnymi, którzy zdecydowanie sprzeciwiają się przemocy wobec Palestyńczyków, twierdząc, Żydzi nie są syjonistami. Syjoniści nie posiadają żadnej religii, ponieważ religia jest przeciwko przemocy. Żydzi ortodoksyjni rozpaczliwie wołają: Izraelczycy skradli nam nazwę Izrael. Państwo Izrael nie jest państwem Żydów, jest państwem syjonistów. Troszeczkę bibliografii. Korzystam z okazji, żeby po raz kolejny zaprosić Cię na kurs multimedialny Święta Żydowskie, Święta Biblijne. Ciekawą, nowoczesną formę filmu edukacyjnego, prezentacji, ścieżek MP3 do odtworzenia, e-booków, a także ćwiczeń i możliwości konsultacji, wypełnienia testu. Nowoczesna formuła edukacyjna ma na celu uczyć bawiąc. Staram się unikać żargonu teologicznego, tak żeby każdy, nawet bez wykształcenia humanistycznego czy teologicznego, mógł przyswoić ten materiał, wejść w kulturę Biblii, w świat całkowicie nam obcy, niezrozumiały nam, Europejczykom. Jest to bardzo ważne, żeby poznać bardziej Jezusa, żeby bardziej Go pokochać. Mógłbyś się pewnie zastanowić, święta biblijne, święta chrześcijańskie, a niby dlaczego ja miałbym je znać? Nie jest mi to do niczego potrzebne. A jednak, jeżeli uważasz się za chrześcijanina, to powinieneś kochać Jezusa. Nie można kochać Jezusa, jeżeli się Go nie zna. Nie możesz kochać Jezusa, jeżeli nie znasz Pisma Świętego. A jeżeli chcesz poznać naprawdę Pismo Święte, musisz włożyć w to pewien wysiłek, żeby wejść w świat Biblii, żeby wejść w kulturę biblijną, żeby zrozumieć tamten sposób myślenia. Bo Jezus był Żydem, który wyszedł z tamtego świata, który komunikował się z ludźmi żyjącymi w tej samej kulturze. Jezus chodził na święta do Jerozolimy. Wiemy o tym wszyscy. Kilkakrotnie Ewangelie o tym wspominają. Były 3 święta pielgrzymkowe. Czy potrafisz je wymienić? Czy wiesz, w jaki sposób współcześnie Żydzi obchodzą te święta? Czy wiesz, które z tych świąt są związane z obecnymi świętami katolickimi?
Święta pielgrzymkowe to Pesach, inaczej Pascha, Szawuot, święto tygodni, nasze katolickie Zielone Świątki i Sukot, święto namiotów. Trzykrotnie w ciągu roku każdy Żyd miał obowiązek pielgrzymować do Jerozolimy. A oto pozostałe święta. Czy jesteś w stanie je wymienić? Czy znasz podstawowe obyczaje z nim związane? Czy wiesz, w którym momencie w Starym Testamencie się pojawiają? Nowy Rok, Rosh Haszana, Dzień Pojednania, Jom Kippur, Święto Poświęcenia lub Święto Świateł, Hanuka, Święto Purim. Jeżeli masz ochotę przeżyć przygodę bez większego wysiłku, rozwinąć swoją wyobraźnię biblijną poprzez filmy, poprzez wiele ilustracji, ścieżki dźwiękowe z nagraniami, jednocześnie mając przy tym dużo przyjemności, robiąc to w międzyczasie, odsłuchując MP3 ze swojego telefonu komórkowego na przystanku autobusowym. Daję taką możliwość, że stworzę ten kurs specjalnie dla Ciebie, że będziesz mógł sobie wybrać konkretną formę czy konkretne zagadnienia, które właśnie Ciebie interesują. Do tej pory nie, a również część materiałów udostępnię tutaj całkowicie za darmo. Kurs będzie w kilku wariantach, w różnych zakresach tematycznych, o różnej trudności i też w różnych cenach. Jestem pewna, że znajdziesz coś dla siebie, bo ja ten kurs robię specjalnie dla Ciebie. Robię go po to, żebyś mógł pokochać Biblię. Chociaż może nigdy do tej pory nie sięgnąłeś po książkę teologiczną. Zobaczysz, jakie to proste, zobaczysz, jakie to ciekawe. Obiecuję Ci, nie będziesz się nudził.